Dzień dobry, witam wszystkich, a to jest kanał o zdrapeczkach i dzisiaj właśnie takimi zdrapeczkami się zajmiemy, czyli na stole Państwo widzicie, kochani, oto ten pakiecik, tu są zdrapki po 10 zł, po 5, łączna suma jest jakieś 80 zł, nie, 60 zł. I co? Zostało nam tylko jedno, żeby je wydrapać, sprawdzić, co można wydrapać w takich oto zdrapkach, inwestując właśnie 6 dych, czyli 4 zdrapki po 10 i 4 zdrapki po 5. Zapraszam na film teraz. Ok, kochani, a ja sobie właśnie wybiorę z tego wachlarzyku jakąś zdrapeczkę, a niech będzie ta pierwsza z lewej strony za 5 zł. Oczywiście trzeba to powiększyć. I coś tu się mi już od razu kojarzy do ładnego shota. I proszę bardzo, mamy zdrapeczkę numer 17. Zdrapak oczywiście kultowy. Mam nadzieję, że niektórzy już se kojarzą ten zdrapak. A to są nasze wygrywające liczby w tej zdrapce, jakżeżby inaczej. I moja kochana liczba 33 na końcu. Dobra, to co? Show. Zaczynamy i jest od razu 32, 17, drugi taki obok konkretny 4. Tu widzimy 9, do tego jest 35 i to by było tyle, jeżeli chodzi o pierwszą linię. A na dole mamy liczbę 18, 31, 21, jakżeż to cudownie, 12, której nie ma i 19, chciałoby się rzec, trafiony. Widzowie, a pobawimy się trochę inaczej dzisiaj i proszę bardzo, będzie raz za 5 zł zdrapka, raz za 10. Na przemian sobie podrapiemy. Również elegancko wygląda. Ja już tu kręcę kulą. I proszę bardzo, zaczynamy. Mam nadzieję, że mój zdrapak sobie poradzi z tymi powierzchniami, które nie są łatwe do zdzierania w niektórych zdrapkach. Widzowie, tak to jest, ale pod ręką mam już przygotowany drugi w razie czego i to są wygrywające liczby, te co u góry Państwo widzicie. Dobra, i mamy pierwszą wydrapaną piętnastkę, do tego jest jedenastka. Ja sobie już od razu na wstępie pomogę. Przy tej zdrapce niestety nie da się inaczej.
I jest szóstka. Sami widzicie, że nawet metalowy zdrapak sobie nie radzi tutaj. I jest 39 liczba. Ja zaglądam właśnie, co jest niżej. Jest a niżej jeszcze, czy coś niżej? Tak, mamy liczbę 28. Jest liczba 12, czyli nie ma tej liczby również. I trzynastka. Nie widzę trzynastki. A obok trzynastki mamy, uwaga, jest liczba 38. Jest liczba 8. Jest liczba 19 i jak żeby inaczej 31, 5 i liczba 26. Czy jest coś? Uwaga, jest jeszcze na dole, a już myślałem, że tam nie ma nic. Dobra, nie ma sprawy. Zajrzymy, co jest na dole i jest 4, 16, 25, 1, to jest całkiem nisko i do tego 24, a jest 23, czyli ta zdrapeczka również nie dała rady, widzowie. To weźmy sobie różowy diament. O, tak też jest fajnie. I ja już biorę swój zdrapak, mam nadzieję, że on dalej sobie poradzi tutaj. Jest 17, 21, jest 7 liczba i to są wygrywające liczby. 4 cudowne wygrywające liczby, 32 na końcu. Jako przypomnę, że to zdrapka z numerem 10. Dobra, i mamy pierwszą odsłoniętą liczbę. Jest to liczba 14, a do tego, uwaga, jest 33. I to jest ostry obok, czyli było blisko, 20 również było blisko. Szóstka było blisko, czyli zdrapka trzyma w napięciu, 34 nie mamy. Dziewiątki nie widzę również. Ósemka, liczba 29, a do tego jest liczba 1, której nie ma. Urwała się ta liczba, nie wiem skąd, 19 na końcu, widzowie.
Jak to tu wygląda, to co bierzemy za 10 zł zdrapeczkę na dobry rok. Jaki to jest numer w ogóle? 15 może być. I proszę bardzo. Tu musimy znaleźć identyczne góra-dół i skaczemy do góry. Proszę bardzo. I to się zaraz okaże, co w tej zdrapce będzie. Oj, tu walka z zerami. Tak to wygląda. I następny miesiąc. Niestety nietrafiony. I lipiec również różne. I tutaj 10 zł do 500 tysięcy złotych. I było blisko. Tu jedno zero zabrakło. Tu zabrakło 2 zera. A co na to bonus? Jest tu dzwonek? Nie. Jest gwiazda, jest choinka. I zdrapeczka również na prawą stronę. Widzowie, to co? Bierzemy dużego lotka. A ja tylko przypomnę, że czekamy cały czas na pierwszą wygraną. Mam nadzieję, że to tutaj się w końcu zdarzy. I proszę bardzo, wygrywające liczby. Wygrywające liczby. Tak to wygląda i jedziemy. Mamy 3, 8, 29, 34 i 48, czyli dwie liczby. Dobra, a niżej jest 1, 2 jest, 28. Nie widzę. 32, 36 jest i 47 za wysoko. Dobra, siódemka, trzynastka, osiemnastka, 27, 48 i 49, a tu było 48, 8 i 3, aha, czyli było blisko, dobra. No to co, gra czwarta jest 2 trafione, 4 trafione i uwaga, czy to coś się szykuje tutaj? 24, 26, nie. A ostatnia 45, niestety. <laughs> A już myślałem, że będzie. I następna gra 6, 9, 16, 25, 46 i 48. Dobra, a niżej mamy 2, do tego 10, 30, I uwaga, kontrolne Q i tak dalej, i tak dalej. Czyli ta zdrapeczka również na prawą stronę nie popisała się, widzowie. No to co, bierzemy sobie kolorową Maxi Cash Party numer 19 i proszę bardzo. Jakby nie było, to są wygrywające liczby. Tak to się prezentuje. I w Twoich liczbach. Uwaga, pierwsza liczba 37. Czy dzisiaj coś wygramy, ja się pytam. Ostatnie trzy zdrapki zostały, a wygranej nie ma. Oj, oj, czyżby moi widzowie nie mieliby tego filmiku fajnego zobaczyć dzisiaj? 38, uwaga, niżej 15, jest 18, było blisko, 32, blisko, 11, nie ma, 28 również nie ma. Dobra. Dobra, to trzeci rząd jest 17, 7, 41, jest 25 i do tego jest 8. A na samym dole, uwaga, 29, 26, jest 2, 31 i 23. Czyli ta zdrapka również zastrajkowała na prawą stronę, widzowie. I zostały dwie zdrapeczki z zielona kasa, proszę. Zajrzymy sobie teraz tą zdrapkę. Numer 34, a szczęśliwa liczba pierwsza 13. I na końcu 14, a za to mamy 26, 14 i jest 14 i tym samym pierwsze 5 złotych. Tak to bywa. 21, 7 i jest 4, i jest 19, i jest 1, i jest 17 i czy będzie coś tutaj jeszcze? Jest 11, a niżej jest 20 zł, czyli 10 zł wygrane. Wkład był 6 dych. <laughs> Takie to ryzyko zawodowe zdrapywacza. 12 i 32, czyli cieszymy się. Ja się a ze szczęścia podskakuję. Zobaczcie, 10 zł wygrane. Co ja sobie za to kupię? Wszystko, tyle kasy. I uwaga, zodiak, woda, rak, ryby, skorpion. Zdrapeczka z numerem 14, a w niej gwiazdka i księżyc. Widzowie, a ja taki krótki apel do tych, co jeszcze nie subskrybują mojego kanału. Proszę, zróbcie to teraz, jest chwila czasu.
Wciśnijcie dzwoneczek, subskrypcję, żeby móc oglądać moje filmy. Oczywiście jak najbardziej zachęcam do tego, widzowie. A ja tu już nie nawijam i sprawdzamy tą ostatnią zdrapkę na dzisiaj. I jest tutaj taki symbol, chmurka. Mamy naczynie, do tego jest miś, delfin, słońce, ale to nie słońce, musi być gwiazda albo księżyc. I tu takie różne symbole, teleskop między innymi. Antena się pokazała. Oczywiście ufa nie może zabraknąć. Jest żółw, jest kaczka i uwaga, cztery ostatnie. Mamy konika, tu jest coś tam, książka chyba i uwaga, statek, a na końcu kompas, czyli kompas wskazał nam chyba złą drogę, jeżeli chodzi o te zdrapki. Widzowie, wychodzi na to, że małe zdrapki cały czas wygrywają u mnie ostatnio i następną 10 zł wygrane. Tak to jest. Dzięki tej dyszce zobaczycie ten film jednak i dziękuję za dzisiaj, kochani. Trzymajcie się. Widzimy się w następnych filmach. Hej.